Spływają na ręce naszych najszybszych uczestników biegu.
Wyobraźcie sobie Państwo, cały bieg, 5 kilometrów, nieco ponad kwadrans. Jaki fantastyczny czas pierwszego z zawodników. Jaka cudowna forma.
Polskę w swej opiece miej. Ty Polskę w swej opiece miej.
Drodzy Państwo, przed momentem linię mety minęła najszybsza kobieta biegu Niepodległości 2015, zawodniczka z numerem 842.
Razem z nami także...
Olbrzymie, olbrzymie gratulacje dla najszybszej z pań. Zegar pokazuje 20 minut 25 sekund. Drodzy Państwo, także poniżej 20 minut to najszybsza uczestniczka w kategorii kobiet, w kategorii Open kobiet. Przypominam, że zwycięzcą biegu w kategorii mężczyzn zawodnik z numerem 746. Już niebawem będę mieć dla Państwa te nazwiska.
A my mamy bardzo ważną informację dla wszystkich, którzy teraz już są na mecie. Otrzymaliście w pakietach startowych zaproszenie na poczęstunek. To jest taki kupon gastronomiczny. W każdym z trzech namiotów, w których odbieraliście pakiety startowe, można teraz odebrać rogalika i pyszne kakao, pyszne rozgrzewające kakao i rogal energetyczny z okazji Święta Niepodległości. Już teraz czeka na biegaczy. Biegacze i tylko biegacze mogą skorzystać z tego wyjątkowego poczęstunku. Wystarczy mieć ze sobą kupon gastronomiczny, który otrzymaliście w pakiecie startowym.
Zachęcamy do skorzystania z tego poczęstunku. To są trzy niebiesko-białe namioty oznaczone literami, te same namioty, w których, drodzy biegacze, wcześniej odbieraliście swoje pakiety startowe. Przypominam także, to informacja głównie dla kibiców, że pierwsze 500 osób, które przekroczy linię mety na dystansie 5 km dzisiejszego biegu Niepodległości, otrzyma pamiątkowe medale. Te medale już teraz wręczają naszym zawodnikom. Raz jeszcze przypomnę, przewodniczący Rady Miasta pan Jan Szopiński i zastępca prezydenta Bydgoszczy pan Mirosław Kozłowicz. Te medale dla pierwszych 500 osób.
Nie pytaj mnie, co widzę w niej. Nie pytaj mnie, co ciągle widzę w niej. Dlaczego w innej nie? Dlaczego ciągle chcę zasypiać w niej i budzić się? Nie pytaj mnie, dlaczego jestem z nią. Dlaczego z inną nie? Dlaczego myślę, że nie ma dla mnie innych miejsc?
Drodzy Państwo, z ogromną przyjemnością informuję, że w kategorii mężczyzn w biegu Niepodległości 2015 najszybszy był zawodnik z numerem 746, pan Vegard Danielsen. Wielkie gratulacje, wielkie brawa. Vegard Danielsen, zwycięzca biegu Niepodległości 2015 w Bydgoszczy.
Dlaczego widzę w niej coś? Dlaczego w innej nie? Dlaczego ciągle chcę zasypiać w niej i budzić się? Dlaczego jestem z nią? Dlaczego z inną nie? Dlaczego myślę, że nie ma dla mnie innych miejsc?
Biegaczy na pyszne marcińskie rogale, na rogale bydgoskie i gorące kakao. Zapraszamy do wszystkich namiotów, w których odbierali pakiety startowe. Nieważne, do którego namiotu się zgłosicie, ważne, żebyście mieli ze sobą swój kupon gastronomiczny, który wręczyliśmy wam razem z pakietem startowym.
My cały czas jesteśmy na mecie, tutaj bacznie przyglądam się temu, co się tu dzieje. I jeszcze mamy pamiątkowe medale, jeszcze te ciemno-szare medale cały czas są zakładane na szyi naszych zawodników. Te niebieskie wstążki już za moment oplotą głowy, oplotą szyję kolejnych biegaczy, ale jak dużo tych medali jeszcze wystarczy? Naprawdę trudno mi na to pytanie odpowiedzieć. Przypominam, że pierwszych 500 zawodników takie pamiątkowe medale otrzymuje, a w sumie na starcie mieliśmy w stawce blisko 1000 biegaczy.
Na czekoladę, na rogalika zapraszamy do któregokolwiek z trzech namiotów, w których odbieraliście pakiety startowe.
Malowane dzieci, jedna panienka za wami poleci.
Pamiętajcie, aby zabrać ze sobą kupon gastronomiczny.
Hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Hej, hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci. Ułan chłopak ładny, ułan chłopak gładki, kochają go panny, kochają mężatki.
Drodzy Państwo, raz jeszcze przypominam, raz jeszcze gratulujemy zwycięzcą Biegu Niepodległości 2015 w Bydgoszczy.
Hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Został zawodnik z numerem 746, pan Vegard Danielsen. Vegard Danielsen, rocznik 99.
Hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka za wami poleci.
Vegard Danielsen, zwycięzca dzisiejszych zawodów.
Nie jedna panienka i nie jedna wdowa za wami do piekła polecieć gotowa. Hej, hej, łani, malowane dzieci, jedna panienka.
Tak jest, drodzy Państwo, zróbmy duży hałas, dopingujmy gorąco. Oni w pocie czoła pokonali 5 kilometrów, a część z nich jeszcze na trasie. Nie zapominajmy o tym, żeby ich wspierać. Nie zapominajmy o tym, żeby dopingować.
Nie, nie jedna panienka.
Zegar pokazuje 27 minut. Tyle czasu upłynęło już od startu. A ja mam dla Państwa także informację o zwyciężczyni w kategorii kobiet. Niniejszym z wielką przyjemnością informuję, że najszybsza wśród pań była zawodniczka z numerem 842, pani Katarzyna Grzesik.
Kochają i panny, lecz kochają skrycie. Każda załana oddałaby życie.
Wielkie brawa dla pani Kasi, najszybsza wśród kobiet.
Hej, hej, łani, malowane dzieci,
Szanowni Państwo, będziemy także zapraszać już niedługo na dekorację.
wami.
Za 30 minut zapraszamy na dekorację.
Hej, łani, malowane dzieci, nie jedna panienka Za wami poleci.
Na scenie głównej dowiemy się, kto otrzyma szablę marszałka Piłsudskiego.
Przypominamy, że ta wyjątkowa nagroda w liczbie dwóch trafi do najlepszej w kategorii pań, najszybszego wśród mężczyzn. To są znakomite repliki szabli, którą zwykł nosić u swego boku podczas galowych uroczystości sam marszałek Józef Piłsudski. Taka replika szabli czeka na zwycięzców wśród kobiet i wśród mężczyzn. Przypominamy także o pamiątkowych medalach. Te medale rozdawane na mecie dla pierwszych 500 zawodników i także dla wszystkich, raz jeszcze to podkreślę, dla wszystkich zawodników słodki poczęstunek. To jest kakao, gorące kakao i oczywiście bydgoskie rogaliki. A to wszystko, ten słodki poczęstunek otrzymacie, drodzy zawodnicy, w trzech niebiesko-białych namiotach. To są te namioty, gdzie wydawane były pakiety startowe. Zgłaszajcie się, wystarczy mieć ze sobą kupon gastronomiczny, który otrzymaliście wraz z pakietem startowym. Kupon gastronomiczny uprawnia do takiego słodkiego poczęstunku. Zachęcamy i życzymy smacznego.
Cudowny, cudowny zespół już teraz na scenie. Kolejne brzmienia, fantastyczne utwory. My troszeczkę zagadujemy to granie, ale pamiętajcie, że oni są tutaj także po to, aby przypomnieć wam, jakie utwory muzyczne kształtują naszą niepodległość. Zapraszamy do słuchania.
A grają dla Państwa Agata Jagodzińska, Maciej Jagodziński i Marcin Bączkowski.
Siła wielka iskrzy w oczach małych zwycięstw, radość wielka, wielka.